Witajcie w kolejnym odcinku numerologicznym z serii Numerologia od podstaw, czyli numerologia dla początkujących. Dziś powiemy sobie o tym, czym liczby podstawowe i podliczby są w numerologii, które z nich najczęściej wykorzystujemy. W numerologii korzysta się przede wszystkim z liczb podstawowych, od 1 do 9. To w nich znajdziemy pewne cechy charakteru, które okazuje się, że jakoś są wspólne albo inaczej mają odzwierciedlenie w rzeczywistości klienta, który przychodzi do numerologa, ale też i możemy zauważyć pewnego rodzaju tendencje w doświadczeniach życiowych, że coś potrzebuje się wydarzyć, bo jest zapisane w dacie urodzenia chociażby. I gdybyśmy wzięli pod uwagę numerologię tradycyjną i numerologię doświadczalną, to pewne różnice znajdziemy w interpretacji, chociażby właśnie drogi życia, czyli tego, co zapisane w dacie urodzenia. Jeśli ktoś ma jedynkę jako drogę życia, albo cykl, czy dekorację, czy wyzwanie, gdzieś tam się ta jedynka pojawia, a o tych wszystkich elementach będę wspominać w kolejnych filmach. Dla niecierpliwych są filmy omawiające diamenty, drogę życia, więc cykle, więc warto poszukać w moich zasobach kanałowych i tam na pewno to odnajdziecie. A gdybyście nie mogli znaleźć, a coś Was interesuje, napiszcie do mnie i na pewno Wam pomogę. Wracając do tego przykładu jedynkowego, jeśli się ta jedynka pojawia, to według numerologii tradycyjnej, zwłaszcza jeśli to jest liczba drogi życia, to my mówimy jesteś jedynką i wtedy przypisujemy cechy charakteru danej osobie i się okazuje, że to się tak trochę zgadza, trochę nie. I nic dziwnego, dlatego że droga życia, czyli to, co wynika z daty urodzenia, jest bardziej informacją, czego my mamy dotykać na swojej drodze życiowej i w jakiś sposób trochę się stawać osobą świadomą tych cech, które są związane z daną drogą życia, ale niekoniecznie to jest coś, czego my jesteśmy świadomi, przychodząc do numerologa. Pewnych rzeczy możemy nie widzieć, do pewnych rzeczy może nie dotarliśmy jeszcze i ta droga, ta jedynka właśnie będzie mówiła nam o pewnych doświadczeniach życiowych. Więc trochę w numerologii tradycyjnej tak jest, że i mówi się o cechach charakteru, czyli jesteś jedynką, to znaczy jesteś przebojowy, masz cechy lidera, pioniera, nie boisz się wchodzić w nowe doświadczenia, masz sporo entuzjazmu i jeszcze mnóstwo innych cech można tutaj podać.
Ale w numerologii doświadczalnej, gdybyśmy spojrzeli sobie na datę urodzenia i na tę końcową liczbę, czyli liczbę drogi życia, to nie tyle skupialibyśmy się na cechach charakteru, bo te owszem mogą rzeczywiście zaistnieć gdzieś pod wpływem doświadczeń, co właśnie na doświadczeniach. Czyli jeśli mamy drogę życia 1, no to prawdopodobnie będziemy albo sami chcieli, albo będziemy zmuszeni przez życie, bo nie zawsze z tą jedynką nam po drodze, pomimo tego, że taką właśnie drogę sobie wybraliśmy. Do tego, żeby wchodzić w rzeczy, w których się nie zabezpieczamy, czyli tak trochę skakać na głęboką wodę. Na przykład to mógłby być jedno z doświadczeń. I to może powodować, że jeśli tak skaczemy na głęboką wodę i widzimy, że nic nam się nie dzieje, że owszem, może się trochę poturbujemy, ale przeżyjemy i idziemy dalej w świat, to stąd może się brać też taka świadomość tego, że faktycznie no, jestem odważny, odważna, bo no, nie boję się wchodzić w nowe, pomimo tego, że nie wiem, co mnie czeka. Więc może być oczywiście to jeden z przykładów. Przykładów można mnożyć i te przykłady można mnożyć i można mnożyć te różne wydarzenia i takie cechy, które z tych wydarzeń jakby możemy wyciągnąć. Czyli podsumowując, liczby podstawowe pokazują nam pewne bardzo duże obszary różnych cech charakteru, ale też i pewnych zdarzeń, które mogą zaistnieć w naszym życiu. A o czym będą mówiły nam podliczby, czyli liczby złożone, a według Nataszy Czarmińskiej również liczby wtórne. Podliczby, czyli takie liczby, które są większe od 9. Ja tu napisałam pewien zakres, ale on też jest bardzo symboliczny, dlatego że wszystkie liczby, które są większe od 9, będą podliczbami w numerologii, przy czym im wyżej, tym bardziej subtelne są to energie. Tak na to patrzymy w numerologii właśnie. I co to dla nas znaczy? To znaczy, że im wyższa jest liczba, tym trudniej znaleźć konkretne wydarzenie w naszym życiu, które mogłoby przełożyć się albo na tę liczbę, albo odwrotnie, ta liczba mogłaby się na takie konkretne wydarzenie przełożyć. Im wyżej w szeregu, tym bardziej jest to odczucie w nas, aniżeli konkretne zdarzenie w materii. To trochę tak jak na przykład w systemach czakrowych, że im wyżej, tym bardziej subtelnie, na takich bardziej duchowych poziomach jest odczuwane coś, aniżeli materialnie. To tego już tak trudno jest już nam to dotknąć. I trochę podobnie jest z liczbami.
Podliczby w numerologii tradycyjnej różnie są traktowane, w zależności od systemu. Ale z tego, co obserwuję, dość często bierze się pod uwagę niektóre z nich przy interpretacji portretu numerologicznego, a pozostałe gdzieś tam się traktuje tak trochę po macoszemu. I wynika to przede wszystkim z tego podziału podliczb na różne grupy, ponieważ wśród nich znajduje się kilka takich specyficznych. Są to liczby mistrzowskie, czyli takie, które składają się z dwóch identycznych cyferek: 11, 22, 33. Następną grupę stanowią liczby z długiem karmicznym. My tak w skrócie mówimy o nich liczby karmiczne. No i to między innymi 13, 14, 16 i tak dalej. Jest ich kilka. I ostatnią grupę stanowią liczby szczególne. Z jakiegoś powodu wybrane akurat jako te wyjątkowe, czyli na przykład 17, która mówi o takiej opiece sił wyższych, opiece anielskiej, ale też i 40, której nikt nie chciałby mieć jako podliczby, <laughs> dlatego że ona stanowi taką potężną kulę u nogi. Ja, praktykując numerologię doświadczalną, uważam, że nie ma podliczby złej i dobrej, że każda z tych podliczb niesie ze sobą i tak zwane blaski, i cienie. Sytuacje, w których czujemy, że jest nam trudno, i sytuacje, w których czujemy, że no tak, tu możemy rzeczywiście osiągnąć pewnego rodzaju mistrzostwo w danym obszarze, który symbolizowany jest podliczbą. Ponadto, oczywiście będziemy jeszcze mówić o liczbach karmicznych, pomimo tego, że już kilka odcinków nagrałam i tutaj Was oczywiście zachęcam do odszukania tego w moich materiałach. Ale jeśli mówimy o liczbach karmicznych jako takich, które są związane ze skutkiem tej przyczyny, która miała miejsce gdzieś w poprzednich wcieleniach, to można powiedzieć, że cały portret jest zbudowany z podliczb i liczb karmicznych, a nie tylko te wybrane. Dlatego też ja raczej skłaniam się ku temu, że każda podliczba ma coś wyjątkowego do zaoferowania, jest szczególna. Więc nie silmy się na to, żeby zatrzymywać się przy redukowaniu kabalistycznym, o tym też wspomnę następnym razem, czyli przy szukaniu tylko liczb mistrzowskich na przykład w swoim portrecie. Jak nie mamy, no to Boże drogi, tragedia, a jeszcze dodatkowo trafi się któraś z tych liczb uznawanych za karmiczne.
Tylko szukajmy w każdej liczbie swojego portretu i w każdej podliczbie tego, do czego moglibyśmy dążyć, gdzie moglibyśmy uzyskać mistrzostwo. Bo w każdej z nich, w obszarze każdej z nich da się. Jeśli mielibyście jakieś pytania odnośnie liczb podstawowych lub podliczb, albo chcielibyście posłuchać o którejś z nich, to zapraszam Was do mojej playlisty o nazwie Liczby podstawowe i podliczby. Tam wszystkie do tej pory nagrane filmy na temat właśnie tych poszczególnych jakości znajdziecie. Gdybyście chcieli dowiedzieć się więcej, to zapraszam Was również do mojej prywatnej grupy na Facebooku o nazwie Numero Septimo i tam znajdziecie znacznie więcej materiałów w formie pisanej. Serdecznie zapraszam do oglądania następnego odcinka i oczywiście do komentowania. Do zobaczenia.